Wszedł. Także Don Cezar i jeszcze tylko Indian General. Indian General również i mamy sygnał do startu. Ruszyły. Bardzo ładnie złapał start Heaven Can Wait. I on poprowadził, ale już wyprzedza go Don Cezar. I Don Cezar dyktuje tempo, na drugim miejscu Heaven Can Wait. Tuż, a teraz do przodu przeszedł Sandero, czyli dwa konie ze stajni Metis. Don Cezar, Sandero. Na trzeciej pozycji Heaven Can Wait. Na czwartej Young Boy. Dalej Never Refuse. Stawkę zamyka Indian General. I w tej chwili ostatni You Can See Me. Indian General galopuje na pozycji czwartej. Na razie jednak Don Cezar Sandero. Don Cezar Sandero przy kanacie ładnie przeszedł Heaven Can Wait. Na razie Young Boy tutaj środkiem toru dobrze finiszuje. Young Boy obejmuje prowadzenie, ale tutaj dobrze broni się jeszcze ciągle walczący Don Cezar. Polem Indian General. I lekko Young Boy. Polem finiszuje Indian General. Indian General będzie naciskał na Young Boya. I za chwilę celownik wygrywa Young Boy, drugi Indian General, trzeci Heaven Can Wait i czwarta jest Never Refuse.